Cześć! Witam Was w moim nowym programie Sam to ugotuj. Mam na imię Kasia i dziś pokażę Wam, jak ugotować sobie samemu zupę pomidorową. Na pewno nieraz już jedliście zupę pomidorową i bardzo ją lubicie, a jeśli nie, to ta, którą Wam dzisiaj pokażę, na pewno będzie Wam smakowała. Zatem zapraszam! Zupa pomidorowa to jedna z ulubionych zup w naszej rodzinie, dlatego gotuję ją bardzo często i mam na nią już wiele sposobów. Dzisiaj pokażę Wam taki bardzo prosty sposób na zupę pomidorową, nawet można nie mieć prawie niczego w domu, a zupa pomidorowa i tak będzie pyszna i smaczna, jak przekonacie się pod koniec tego filmiku. Przede wszystkim, żeby ugotować zupę pomidorową, potrzebny jest garnek. To nie jest w ogóle żaden żart, bo bez garnka zupy pomidorowej raczej się nie ugotuje. Więc ja tutaj już sobie przygotowałam taki garnek. To nie jest żaden product placement, bo to jest garnek, jak widzicie, już wytarte, z jakiej firmy, z jakiego sklepu meblowego, w którym można się położyć na fotelach albo łóżkach i kupić też takie fajne garnki. Garnek jest też niebagatelny. Jaki to ma być garnek? Oprócz tego, że to powinien być garnek taki z grubszym dnem, nieprzywierającym. Jak macie duży apetyt, to powinien być duży garnek. Jak macie mały apetyt, to może to być mały lub średni garnek, ale przede wszystkim powinien to być garnek czysty. O, i ten właśnie jest czysty, bo zupa z brudnego garnka, no nie, nie zawsze możemy uzyskać taki efekt końcowy, jaki byśmy chcieli, kiedy gotujemy zupę w brudnym garnku, więc proponuję właśnie zawsze przygotować sobie taki czysty garnek. No ja już sobie to przygotowałam trochę przed filmikiem, więc troszeczkę to jakby, wiecie, to będzie trwało trochę dłużej, jak macie tylko brudne garnki w domu, ale tylko jakąś odrobinkę dłużej. No trochę to też zależy od tego, czy macie dużo w zlewie, czy nie dużo w zlewie, bo jak chcecie duży garnek na dużą zupę i musicie opuścić, opróżnić duży zlew z dużej ilości brudnych naczyń, to ten etap pustego i czystego garnka może Wam zająć całkiem sporo. Mam już ten garnek, ustawiam go sobie tutaj na, na wolnym palniku. To nie musi być taki największy palnik, może to być taki średniej wielkości palnik. O, tutaj mamy naszą kuchenkę.
Ważne, żeby miała dobry nawiew, bo jak się gotuje jakąś zupę albo coś innego i mamy tak jak na przykład my mamy taką otwartą kuchnię na cały dom i zapach idzie w górę, zanim zupa będzie gotowa albo jakieś inne danie, to domownicy zaczynają się już schodzić i dopytywać się, co i kiedy wreszcie będzie na obiad. A danie może być jeszcze całkiem w proszku, także nie, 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 to nie jest zupa z proszku, nie, nie pomyślcie, nie pomylcie się. To będzie zupa pomidorowa, jak już mówiłam. Przede wszystkim wcale nie musimy mieć pomidorów do pomidorowej zupy. Ha! Niespodzianka! Wystarczy, że mamy coś a la pomidory, tak? To nie muszą być pomidory, ja w ogóle bardzo rzadko gotuję zupę z pomidorów, a pomidorową gotuję bardzo często. Więc na przykład to, co my dzisiaj mamy w domu, okazało się, że mamy, to jest no, jakieś takie yy, pasta pomidorowa, tutaj jakieś pasate extra fine, il delicato, nieważne co jest tam napisane, ważne, żeby był to jakiś rodzaj przecieru pomidorowego, albo koncentrat pomidorowego w słoiczkach, albo przeciery właśnie w takich fajnych pudełeczkach. Tutaj używane było już przez nas to wcześniej w tym tygodniu, raczej w tym tygodniu, więc nie będę otwierała całego pudełka i sprawdzała, czy nie ma z wierzchu takiej fajnej kołderki z pleśni, bo raczej nie ma, przez tydzień nic takiego się nie zdążyło zrobić. Więc mamy coś pomidorowego, żeby zupa miała smak pomidorowy. Mamy też coś yy, warzywnego, bo yy, dzisiaj yy, jest piątek, a skoro piątek, to yy, wiele osób lubi zupki i inne dania takie bezmięsne, więc dzisiaj nasza pomidorowa też będzie bez mięsa i będzie na wywarze warzywnym. Ale jak ktoś nie ma takich wspaniałych, świeżych i pachnących warzyw jak my, to może również użyć gotowej mrożonki warzywnej, którą zaraz pokażę. Także na przykład wystarczy sobie wyciągnąć z zamrażalnika jakąś taką gotową włoszczyznę w paskach i wtedy mamy bardzo, bardzo o wiele skrócony ten proces przygotowywania warzyw na wywar warzywny. Nie musimy obierać, chociaż też są teraz takie trendy, żeby nie obierać warzyw, tylko je myć, ale nie musimy też myć, nie musimy kroić albo ucierać, chociaż no mamy, jak widzicie, tutaj mamy deskę, znaczy ta tarkę, tarkę, nie deskę. Mamy tarkę do warzyw, ale ponieważ ja już jestem bardzo głodna i inni domownicy na pewno też, to użyję po prostu tej gotowej mieszanki warzywnej.
Także mamy włoszczyznę, mamy garnek, stawiamy garnek na ogniu i włączamy gaz. Dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, jak to się robi, najlepiej mieć taką kuchenkę z wbudowanym iskrownikiem i wtedy pstryk, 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 iskierka, gaz, ale lepiej, jeżeli nie jesteście jeszcze pełnoletni i wprawieni w gotowaniu, to poproście kogoś dorosłego albo starszego o pokazanie Wam, jak to zrobić. Garnek ten z grubszym dnem, mówiłam, że ma być po to, żebyśmy właśnie mogli zrobić tę czynność, którą będziemy robić, czyli podsmażać włoszczyznę na odrobinie oleju. W drugim garnku już wstawiłam wodę na węglowodanowy składnik, element naszej zupy, bo zupa pomidorowa składa się głównie z warzyw, a ci, którzy są bardziej głodni, potrzebują się lepiej nią nasycić, mogą sobie dodać albo ryżu, albo makaronu, w zależności od tego, co wolą. U nas dzisiaj będzie makaron, bo nie mamy dobrego ryżu do pomidorowej. Do pomidorowej nie nadaje się maka, ryż taki parboiled czy paraboiled, nie wiem, on się tam gotuje z parą czy nie. Taki bardziej obły, twardy, nie rozkleja się, a w pomidorowej lepszy jest taki ryż, który troszeczkę miękki i się rozpulchnia, więc będziemy mieć dzisiaj makaron w pomidorowej i tutaj już się woda gotuje. A tutaj na drugim palniku podgrzewa nam się grube dno naszego garnko, naszej, naszego garnko patelni, naszej garnko patelni. I tak jak powiedziałam, dodajemy odrobinę oleju. Nie powiem Wam ile, no tak mniej więcej jakieś dwie łyżki, tak na oko, myślę sobie raz, dwa, dwa takie chluśnięcia. E, warto też podsmażyć, zanim wrzucimy tam włoszczyznę naszą zamrożoną, warto podsmażyć odrobinę jakichś przypraw. Będziemy dodawali na pewno liść laurowy, już tutaj szukam, o, mamy liście laurowe w torebeczce, takie sobie ususzone, proszę zobaczyć, mniej więcej tak to wygląda. Liście bobkowe albo laurowe, to się różnie nazywa. I oczywiście znalezienie teraz ziela angielskiego, bo zajmie mi pół godziny, więc zrobimy krótką przerwę.
One eternity later.
Hurra, znaleźliśmy ziele angielskie, więc możemy już je wrzucić. A w międzyczasie musiałam wyłączyć garnek, bo bałam się, że... Znaczy wyłączyć gaz pod garnkiem, bałam się, że się olej spali, zanim znajdę to ziele angielskie. Niestety w naszej szafce z przyprawami mamy groch z kapustą. Tak, trzymamy go poza lodówką. Od Wigilii. No, więc wrzucamy kilka kulek ziela angielskiego, tak mniej więcej cztery pięć. I wrzucamy jakieś dwa listki laurowe. O, jakiś na dłoń podaje mi jeszcze jedną kulkę, która wylądowała na podłodze. Ze dwa listki laurowe. Teraz O, szkoda, że tego nie czujecie. Ja w zasadzie też nie mam, mam trochę kataru, ale zapach już podsmażanych tutaj przypraw już roznosi się. O, uwielbiam, jednak czuję nawet teraz ten aromat liścia laurowego podsmażonego. Można też trochę, jak się ma jeszcze, my już prawie nie mamy, albo wręcz nie mamy, takiego pieprzu w kulkach z młynka dodać też tutaj na gorący olej. On też wtedy przesiąknie ten aromat do oleju i, i zupka będzie też wtedy tak fajnie pikantna. Dobra, pora kończyć to gadanie i wsypywać włoszczyznę. Włoszczyzny do pomidorówki nie trzeba za dużo, wystarczy, myślę, że jedna trzecia opakowania.
Ten seconds later.
Jak słyszycie, włoszczyzna już się tutaj fajnie podsmaża. Para leci do góry. I zagotowała się nam już woda na makaron, więc wrzucamy sobie szybko makaron. Gdzie mamy makaron? O, mamy makaron świderki. Czas gotowania pewnie jakieś osiem minut. Makaron po wrzuceniu do garnka dobrze jest zamieszać, żeby nie przywarł do dna. I też obserwujemy, kiedy zacznie się woda znowu gotować, bo może zacząć kipieć, zwłaszcza przy takim drobniejszym makaronie. Pozostałą włoszczyznę chowamy do zamrażarnika, żeby nam się nie rozmroziła i będziemy ją mieli na następny raz. I zajmujemy się mieszaniem naszej włoszczyzny w garnku. Włoszczyznę w garnku podsmażamy, no myślę, że tak jakieś trzy cztery minuty, to nie musi być długo. Ona ma po prostu troszeczkę się tak zarumienić, leciutko. Nie musi się całkiem rozmrozić, bo ona ma tylko zyskać takiego troszeczkę bardziej wyrazistego smaku. No i zaraz będziemy dolewali wodę do naszych warzywek.
A few moments later.
Włoszczyzna już jest fajnie przyrumieniona i dlatego teraz już wlałam jedną porcję wody, teraz wlewam drugą porcję wody i już mamy tutaj konsystencję wreszcie zupy, a nie jakichś tam duszonych warzyw.
No mniej więcej mamy tutaj zupkę. Mniej więcej tak to powinno wyglądać. Warzywa i woda. Także mamy już teraz w garnku warzywa, wodę, ziele angielskie i listek laurowy. I czekamy, aż woda się zagotuje, bo dolewałam zimną wodę. Zimną wodę prosto z kranu. Tutaj mamy bardzo dobrą wodę w Warszawie, także nie musimy żadnej źródlanej. Broń Boże, nie wlewajcie do wywaru z warzyw zup wody mineralnej, bo smak będzie niestety, ale nieakceptowalny. Będzie jeszcze, pomimo tego, że byłaby to na przykład woda niegazowana, to będzie taki szum. No i nie. Na zwykłej wodzie kranowej gotujemy u nas zupę. Makaron też zamieszałam. Trzeba pilnować jednocześnie już teraz dwóch garnków, żeby nie wykipiał makaron, nie rozgotował się za bardzo i żeby tutaj wszystko też nam grało. W czasie gotowania zupy niezbędna jest łyżka szefa kuchni albo szefowej kuchni, która służy nam do mieszania i przede wszystkim próbowania, bo już na tym etapie możemy spróbować zupę i sprawdzić, jak pachnie i jak smakuje przede wszystkim. Ja domyślam się już, czego brakuje w niej, a Wy, ciekawa jestem, czy zgadniecie. Tak, brakuje w niej soli, ponieważ nie posoliłam warzyw w czasie ich podsmażania, więc teraz dodajemy sól. Oczywiście wedle uznania. Niektórzy są przyzwyczajeni do tego, żeby solić trochę więcej, inni mniej, więc to już jest Wasza indywidualna decyzja, ile będziecie solić zupę. Pamiętajcie, że czasem te przeciery pomidorowe, pasaty, zawierają już sól, więc żeby nie przesadzać z tą solą na tym etapie, bo potem pod koniec i tak będziemy jeszcze przyprawiać, doprawiać do smaku. Te nasze pomidorki tutaj mają pół procenta soli jodowanej w składzie. Nie wiem, jak się to przekłada na smak, ale przypuszczam, że nie są bardzo słone. Więc jak już tutaj zupka nam się zagotuje, zagotuje się ta woda, będziemy mogli dodać nasz przecier pomidorowy.
Zupka się gotuje, a ja w międzyczasie przygotowuję świeże zioła. No świeże to może trochę za dużo powiedziane, bo mamy grudzień, a nie, styczeń. Mamy styczeń i o świeże zioła jest dosyć trudno, ale są to prawie świeże zioła. Mamy tutaj pietruszkę, którą zaraz posiekam jako dodatek nieodzowny do zup. Tak, świeże zioła są nieodzownym dodatkiem do domowych zup i potraw, więc jak tylko coś macie, pietruszkę, koperek, lubczyk, bazylię, oregano, koniecznie podajcie do zupki pod koniec gotowania, żeby było weselej na talerzu, bardziej zielono i kolorowo i żeby wzbogacić smak tej zupy. Wtedy nigdy nie będzie smakowała jak zupa z proszku, jak zupa z gorącego kubka albo jakaś inna po prostu chemicznie fabryczna, fabrycznie spreparowana zupa.
Twelve seconds later.
Przed wyłączeniem makaronu najlepszym testem jest to, że spróbujemy chociaż kawałeczek, także ja tutaj daję moje, mojemu testerowi do spróbowania. Jak? Super, dobra, czyli makaron możemy już wyłączyć. Odcedzamy i przelewamy zimną wodą na durszlak. Czasem jak nie mamy takich świeżych albo półświeżych ziół, możemy sobie przygotować wcześniej zioła samemu i zamrozić. Kupić bardzo świeży pęczek na przykład koperku, tak jak ja zrobiłam. No i taki koperek pachnie obłędnie. Jest już po, posiekany, więc dodać go do zupy to naprawdę nie jest żaden problem. To teraz uczynimy. Przeważnie do pomidorówki dodajemy w naszym domu właśnie koperek, dużo koperków, w sumie dodam już całą zawartość tego pudełeczka. Czasem dodaję też odrobinę pietruszki, ale to raczej się staram o tym nikomu nie mówić, bo niektórzy nie są zwolennikami pietruszki, ale pietruszka też ma bardzo dużo witamin i wspaniały aromat. Za to na pewno bez pietruszki się nie obejdzie domowy rosół, który być może też Wam kiedyś zaprezentuję. No i jak już mamy tutaj włoszczyznę, zioła, to możemy, zupa się zagotowała, wywar się zagotował, możemy dolewać nasz przecier pomidorowy. I właśnie to robimy.
Jeżeli chodzi o ilość, to też na oko, trochę też z wyczuciem, ale w zależności od tego, czy to jest koncentrat pomidorowy, czy to jest przecier, to ma też znaczenie, ile wcześniej wody się wlało, tak? I czy to jest koncentrat, jeżeli to koncentrat pomidorowy, to trochę mniej na wodę, a jeżeli to jest przecier, no to więcej. Mieszamy i sprawdzamy, jak jest ze smakiem i z konsystencją, ponieważ to jest zupa, która nie będzie zupą krem, nie będziemy tego miksować potem tych warzyw i dodajemy do niej makaron, to ona nie powinna być bardzo gęsta. Ok. Zanurzamy łychę szefowej kuchni i sprawdzamy. Mmm, pycha. No, ale jeszcze musimy trochę przyprawić. Zaraz Wam powiem, co warto dodać jeszcze do pomidorowej. Znalazłam już w naszej szafce z przyprawami tą przyprawę, której chciałam jeszcze dodać. To jest wędzona papryka. To jest bardzo, bardzo fajna i uniwersalna dosyć przyprawa, której często używamy w kuchni naszej, czy to do potraw z warzyw, czy do zup właśnie, czy do mięs. Więc o, mniej więcej jakieś pół łyżeczki takiej papryki wędzonej naprawdę fajnie nam podkręci smak naszej pomidorówki, ponieważ w naszym domu jest sporo dzieci, które lubią taki domowy, domowy smak zupy pomidorowej, to zdradzę Wam sekret. Dodaję do pomidorówki odrobinę cukru, to tak gdzieś pół łyżeczki i dodaję też trochę jakiegoś zabielacza. Zabielacza, czyli albo trochę mleka, jeżeli jest bardzo gęsta to zupa, albo trochę gęstej śmietany, jeżeli nie jest taka gęsta. Jeżeli jest trochę mało kwaśna, a dzisiaj nam właśnie wyszła trochę mało kwaśna, więc dodamy trochę śmietany. Teraz pokażę Wam taki trik, żeby śmietana w zupie się nie zważyła. I teraz muszę sobie przypomnieć, jak ten trik się robi, żeby właśnie totalnie go nie zepsuć. Więc właśnie sobie przypomniałam. Najpierw wkładamy do oddzielnego garnuszka taką ilość śmietany, jaką chcemy sobie użyć do tej zupy. No może ja tak bardzo dużo nie, nie chcę tej pół opakowania, bo te osoby, z którymi zaraz będę jadła tą zupę pomidorową, nie przepadają za taką dużą ilością śmietany w zupie, więc, więc nie dodaję bardzo dużo tej śmietany. I odrobinkę tylko, no dosłownie gdzieś tak łyżkę stołową zupy dodaję najpierw. Mieszam powoli I dopiero jak tak śmietana jest wymieszana z tą malutką porcją zupy, dodaję drugą taką porcję i trzecią później i stopniowo ogrzewam w ten sposób śmietanę, co zapobiegnie później zwarzeniu się jej w zupie i temu, że śmietana się rozwarstwia, wpływają w niej jakieś takie grudki i takie białe, kwaśne farfocle, które przeważnie nikomu nie przypadają do gustu.
One minute, thirty-seven seconds later.
Mamy tutaj już całkiem sporo tej śmietany. Ja czuję tutaj ręką, że śmietany wymieszanej z zupą. Czuję ręką, że, że ona już się fajnie podgrzała. Może jeszcze dwie łyżki dodam zupy przed wlaniem tej, tej śmietanki z zupą do garnka. Ok. No i zbliża się moment, kiedy będziemy testować naszą pomidorową piątkową. Dobra, czyli jedziemy z tym. Mieszamy, wlewając to przez cały czas, nie wiem, czy to widać, ja mieszałam zupę, żeby, żeby ta śmietana od razu się fajnie rozprowadziła. Mm, no szkoda, że tego nie czujecie. Zapach jest obłędny. Zapach jest obłędny, kolor jest lekko, jest lekko bardziej pomarańczowy niż zazwyczaj, ale to właśnie wiąże się z tym, że użyliśmy opakowania z przecierem, które było już wcześniej otwarte. I, i słuchajcie, więc no po prostu mogłam mieć trochę więcej tego przecieru, ale nie miałam, nie mam też już koncentratu, ani żadnych suszonych pomidorów w torebce, więc będzie taka trochę mniej pomidorowa ta zupa. Już wyłączyłam, wyłączyłam już gaz. Mogłam go wyłączyć nawet wcześniej, bo w momencie, kiedy wlewamy śmietanę do zupy, już nie potrzebujemy, żeby zupa się gotowała. Żeby się ta śmietana nam jednak mimo wszystko, mimo tych naszych starań nie zważyła. Uwaga, e, testujemy. Najpierw testuję ja, a potem dopiero daję komuś innemu do testowania, bo to w końcu ja odpowiadam za ten posiłek, więc no, pachnie taką domową pomidorową, naprawdę pachnie. Mmm, słuchajcie, po prostu śmietana zmieniła całkowicie smak tej zupy. Próbowałam wcześniej, było tam troszeczkę coś nie halo, teraz jest rewelacyjnie. I teraz daję do przetestowania mojemu yy, pomocnikowi.
Chwila prawdy. A może by tak dwa kciuki? O, są dwa kciuki, super! No, to lubię. Okej. Słuchajcie, gdyby coś wyszło nie tak z tym smakiem tej zupy, że jeden kciuk nie za bardzo, albo nawet takie kciuki się pojawiają, to słuchajcie, nie ma problemu, bo zawsze macie jeszcze przecież e, makaron w durszlaku, prawda? I można sobie wziąć ten makaron, wrzucić na talerz, gotowy sos ze słoika, otworzyć szybko, podgrzać, wymieszać, posypać parmezanem i będzie pyszne danie, e, prawie domowe, a przynajmniej smaczne, bo macie na pewno swoje ulubione sosy ze słoika albo gotowe pesto. E, tak, być może troszeczkę nie odcedziłam do końca makaronu, jeszcze kapie na podłogę, ale nie szkodzi, teraz przyjdzie pies i sobie wszystko zliże. Dobra, wrzucamy makaron do garnka, bo taki makaron w takiej zupie najlepiej smakuje. Miam, miam, miam. Słuchajcie, no nie wiem, co mam wam jeszcze powiedzieć. Chyba powiem wam tylko e, smacznego. E, wspaniale. Zobaczcie, zupa jest w zasadzie w kolorze mojej bluzy dzisiaj, czyli to nie był przypadek, że miałam na sobie dzisiaj tą wspaniałą bluzę. Słuchajcie, smacznego i brawo dla tych, którzy wytrwali do końca filmu. No, więc bawcie się dobrze, gotując sobie sami w domu to, co najbardziej lubicie. I zapraszam na moje następne filmy. Pa!